Mili Państwo, buongiorno w Światowym Dniu Makaronu. Jest co świętować, bowiem uczeni, w tym wielu noblistów, wyróżniło około sześćset gatunków i kształtów makaronu. Najpopularniejszy jest oczywiście spaghetti, ale w przyrodzie występuje i makaron penne, czyli skośnie ścięta rurka, makaron farfalle, czyli kokardki lub motylki, makaron linguine, czyli spaghetti, ale płaskie. A jest jeszcze choćby makaron fusilli, czyli świderki. No i tu wyliczankę kończymy, bo byśmy się zatkali tym makaronem na amen. Zwłaszcza, iż należy wspomnieć, że w kalendarzu mamy dzisiaj także Światowy Dzień Kundelka, czyli psa wielorasowego. A przypominam, co niby oczywiste, że to właśnie wielorasowców jest najwięcej w psim świecie. I wielorasowcy ponoć biorą z każdej rasy to, co w niej najlepsze, a resztę zostawiają kuzynom rasowym, które skutkiem tego wyglądają niekiedy jak pięć nieszczęść, że czysto subiektywnie wspomnę charty afgańskie, pieski chihuahua i co bardziej wymodelowane odmiany pudli. A cóż one biedne winne, że nie zmieszano ich z jakąś ożywczą rasą. I już wertujemy prasę. Ostatnie wiadomości poznańskie, Gazeta dla Wszystkich z października trzydziestego trzeciego roku, a w wiadomościach Wielkopolski dzień jak co dzień. Nie znosił cyklistów pan Borowiak z Rokietnicy. Gdy ujrzał kogoś na stalowym rumaku, dostawał wprost szału. To też spostrzegłszy w tumanie kurzu pana Sylwestra Osesa, Jeżycka osiemnaście, kręcącego pedałami, nie mógł pohamować gniewu. Stanąwszy na drodze cyklisty, rozłożył ręce i wrzasnął: mam cię, bratku, po czym kijem palnął z całej siły pana Sylwestra, łamiąc mu kciuk lewej ręki. Czytamy dalej. Znana była z gorliwego wypełniania praktyk religijnych nabożna niewiasta Pelagia Tomczak, Stary Rynek pięćdziesiąt dziewięć, a wzdychała, a żegnała się, a krzyżem padała, a nizała paciorki różańca. Jak się jednak okazało, pobożność Pelagii miała swoją głębszą przyczynę. Niechęć modłów zwabiała ją bynajmniej do kościoła, tylko zawartość torebek pobożnych pań. Ostatnio jednak prawdziwe oblicze gorliwości religijnej Pelasi Tomczak zostało odkryte, bo wsypała się na kradzieży torebki z zawartością dwudziestu pięciu złotych prawowitej własności pani Elżbiety Świętek. Oburzona pani Świętek poskarżyła się policji na faryzeuszowską gorliwość Pelaśki. W rezultacie ta ostatnia powędrowała do paki. Pani Pelagio, czy pani jeszcze może? Pytał nieodżałowany Bogdan Smoleń, ale nawet nie przypuszczał, co tak naprawdę może pani Pelagia. Z kart historii odnotujmy, że nie kiedy indziej, a właśnie dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, dokładniej o dziewiętnastej zero zero, Telewizja Polska wyemitowała swój pierwszy program. Trwał on pół godziny. Kto wie, może lepiej byłoby, gdyby tak już pozostało, rozmarzył się Wiesław Kot.